Cześć! Ze swojego gabinetu witam Was nie kto inny jak prokurator Absurdu w kolejnym odcinku z serii Gotuj z prokuratorem. Przypominam o zostawianiu pytań do Q and A. To ostatnia szansa, bo już za tydzień to Q and A powinno się pojawić, także jak macie jakieś pytania do mnie albo do pani Krysi, to zostawcie je teraz w komentarzu. Zostawcie też suba i lajka, dziesięć tysięcy to specjal, także zapraszam. A my lecimy z pierwszym przepisem tego odcinka. Do kawałków chleba dodajemy mleko, gnieciemy na ciasto i formujemy kulki. Następnie smażymy na głębokim oleju i polewamy miodem. Co z tego wyjdzie? Sprawdźmy. Z wyglądu u nich był chleb tostowy, więc u nas też. Na kawałki. Do miski. Teraz mleko. Nie wiem ile. My na razie tyle. I gnieciemy. Mamy nasze ciasto. Formujmy kulę. Mamy kulę, teraz rozgrzany olej i wkładamy nasze kulki. Tak. I mamy nasze odsączone kule. Weźmiemy ze trzy, polejemy miodem. E voila. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Hm. Kulki. To jest miękkie. Czy to jest mięso? O Boże, to się klei. Mm. Mm. Pomocy. To nie jest coś, co ja bym chciała zjeść. Smak jest taki jakby niby słodki, ale ta konsystencja, to wszystko jest takie ciągnące i w ogóle strasznie nieprzyjemne. Fuj, fuj, fuj. Nie.
Arbuza obieramy, a następnie maczamy w sosie barbecue, nacinamy i podgrzewamy na patelni, podlewając sosem. Pieczeń z arbuza gotowa. Co wyjdzie? Sprawdźmy. Mamy naszego arbuza. Musimy go wykroić. O. Teraz do miski. Sos barbecue. Marynujemy. Nie zapomnijmy naciąć. Piękna krateczka. Wsmarujmy w nią sos. Teraz patelnia. Przekładamy naszego arbuza. Dolejmy może trochę wody, bo u nich była. I pływamy naszą łódką po morzu patelni.
Fuck. Pamiętajmy dobrze podlewać arbuza sosem.
Five minutes.
Ok, już chyba gotowy. O! Idealnie miękki. Voila. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Nie wygląda. Czemu to pachnie sosem barbecue? Kto wpada na takie pomysły? To jest chyba najdziwniejsze danie, jakie w ogóle tutaj widziałam. Nie, ja nie wierzę, że ja to robię. To było jeszcze gorsze, niż sobie wyobrażałam. Bo ten arbuz jest ciepły. Jezus. Dlaczego ktoś miałby sobie robić taką krzywdę? Eee, weź to. Fuj.
Szatkujemy kinder czekoladki, następnie dajemy je do mascarpone, dodajemy cukier, ekstrakt waniliowy, mieszamy, a masę nakładamy do kinder jaja. Zamykamy i pyszny, piękny deser gotowy. Co wyjdzie? Sprawdźmy. Kinderki szatkujemy. Teraz mascarpone. Wrzucamy kinderki, trochę cukru, ekstrakt waniliowy, ups, i mieszamy. Jajo. Nie, figurka, najgorzej. Nakładamy masę. Nie mam patyczka, więc musi być łyżeczka. Łączymy to ze sobą. Kieliszek. I się robi kokardkę. O. Kokardka e voila. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Ta kokardka mnie urzekła. <laughs> Hmm, co to w środku? To nie może być złe, po prostu. Jasne, że to jest dobre. To jest Kinder Jajo z, nie wiem, czymś czekoladowo-pianakowym chyba w środku. No pewnie, że dobre. Pyszka. Oj, tylko się trochę rozwala. Ale generalnie dobre.
Do startego sera dodajemy różnokolorowych barwników, następnie ten ser dajemy na tosta. Wychodzi tęczowy tost. Czy wyjdzie? Sprawdźmy. Zaczynamy od unicestwienia sera. Fuck. Teraz podzielimy ser na cztery równe kubki. To zostanie żółte. Tu zrobimy na niebiesko. Tu na czerwono. A tu na zielono. Teraz chleb i robimy naszą tęczę. Daj mi najpierw zielony, potem czerwony. Jak mi zamkną kanał, to pewnie minister Czarnek, bo on nienawidzi tęczy. Tost tęczowy? Masakra. Zobaczcie, jak to wygląda. Zamykamy i do tostera. Cyk i cyk i cyk.
Five
Uh. A! Ha! Ha! Ha!
Voila! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Jezu, dlaczego to ma takie kolory? O Boże, tu jest jeszcze gorzej! Tu jest zielono! O! Tu jest w ogóle czad! O matko! Kolorowy ser? Dlaczego? To absolutnie nie wygląda, jakby to było jadalne. Smakuje generalnie jak po prostu zwykły tost z serem. Więc dobre generalnie. Ale yy, no... Ja nie jestem fanką takich rozwiązań. Raczej nie polecam. No dla mnie to nie wygląda atrakcyjnie. No to odrzucająco wygląda wręcz.
Do miski wrzucamy chipsy, następnie polewamy gorącą wodą i dokładnie mieszamy. Mają nam się zamienić w taką pulpę ziemniaczaną, jak do obiadu. Co z tego wyjdzie? Sprawdźmy. Chipsy, u nich były niebieskie lejsy, więc zgaduję, że chodzi o fromage, no bo tylko lejsy fromage są niebieskie, także mamy te, co oni mają. Sprawdźmy, czy na pewno fromage. Tak, z pewnością fromage. Sypujemy, zalewamy wrzątkiem i próbujemy mieszać. Wyszło coś takiego. Przełożymy do ładniejszego naczynia. Voila! Ciekawe, czy się zorientuje. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
O, myślałam, że to będzie inne. A to jest... To jest takie. Pachnie ziemniakiem. No taki przyprawiony ziemniak. Dosyć słony. No z jakimiś przyprawami. No nie jest źle. Całkiem smaczne. Nawet. Co ja jem? Tak właściwie. Nie, spoko. Dobra. Ja jestem bardzo ciekawa, co ja właśnie zjadłam. Dowiem się? Aha.
I to już wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie proszę komentarz o treści arbuz, zostawcie też komentarze z pytaniami do Q and A i suba, bo na dziesięć tysięcy będzie specjal. Bardzo fajny, naprawdę. Do zobaczenia.
Wymyślate, przetwarzane. Ja wolę, wiesz, no, krowa, owca, takie rzeczy.